Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką. Osobno tam przemienił się wobec nich, twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie.
Ojcze, na początek takie pytanie dość prozaiczne. Przemienianie Jezusa odbyło się na górze Tabor. Jest to góra bardzo stroma. Czy więc jest to znak dla nas, że możemy się przemienić, ale tylko wysiłkiem, ciężką pracą?
Pewnie tak, ale tutaj znowu też trzeba się cofnąć do Starego Testamentu, że bardzo często na kartach Pisma Świętego Pan Bóg rozmawia z człowiekiem, przemawia do człowieka właśnie w takim otoczeniu, na górze, gdzieś wysoko, gdzieś w odosobnieniu.
No właśnie, góra dość często pojawia się w nawiązaniach historycznych, kulturowych i w Biblii. Jest to miejsce, które Bóg specjalnie wybiera, żeby pokazać, że jest na piedestale ponad człowiekiem, czy dlaczego?
Może nie pokazać swą wyższość, to chyba niekoniecznie to, ale może faktycznie, że żeby porozmawiać z Bogiem, żeby stanąć przed Jego obliczem, że może potrzeba wysiłku, żeby potrzeba wyjść, może właśnie tak jak tutaj w góry, że gdzieś doświadczyć jakiejś przeciwności, jakiegoś może i zmęczenia, trudu. Też tak jak wiemy w tych historiach ze Starego Testamentu, Mojżesz, Eliasz, gdy szli w górę, to także pościli, przygotowywali się do tego spotkania z Bogiem, do rozmowy z Bogiem. Więc może to jest właśnie taki symbol, że też nasza modlitwa nie jest czymś łatwym, tylko jest czymś takim jak to przysłowiowe zdobywanie gór.
Ale dlaczego Jezus wziął tylko trzech apostołów, a nie wszystkich, jakich miał?
No jest to rzeczywiście takie dla nas zastanawiające, to jest jakieś takie grono najbliższych jego współpracowników, najbardziej zaufanych. A może to też ma pokazać nam dzisiaj we współczesnym świecie, że Pan Bóg ma jakieś takie grono osób mu w tym sensie bliskich, że chce ich posyłać. Może tak odnieśmy to do tej sytuacji, że gdzieś ludzie teraz mają trochę taki bunt wobec chociażby kapłanów, prawda? Ale jednak Pan Bóg chce się posługiwać człowiekiem, kapłanem, siostrą zakonną, zakonnikiem, żeby przekazać im jakąś informację, a następnie, żeby oni byli takimi właśnie pośrednikami między Jezusem a ludem Bożym, ludem wierzącym.
No właśnie, Jezus wybiera trzech apostołów. Nawiązanie do ilości kapłanów, do sióstr. Nie wszyscy możemy być kapłanami, siostrami zakonnymi. Często bywa tak, że wśród sióstr zakonnych, kapłanów trafiają się te czarne owce, ci gorsi, którzy błądzą na tej drodze powołania. Czy to znaczy, że cały Kościół jest zły, czy po prostu trzeba tym ludziom pomóc, okazać miłosierdzie i po chrześcijańsku ich wspierać, a nie nazywać nagle Kościół tym od najgorszych i żądać od Kościoła wymazania wszystkich win i odsunięcia się od życia społecznego.
I oczywiście jest to jakiś procent duchowieństwa, czy właśnie ogólnie mówiąc osób życia konsekrowanego, osób poświęconych Panu Bogu. No można tutaj to, jak chodzi o proporcje, procenty, no to porównać, że rzeczywiście, że na tych 12 apostołów jeden okazał się być tym Judaszem, więc takich proporcji możemy się spodziewać też dziś. Ale nie możemy przekreślać właśnie Kościoła, kapłanów, księży, sióstr zakonnych i tak dalej, że wszyscy, bo to jest oczywiście taki niesprawiedliwe uogólnienie.
Wróćmy na chwilę do tej Ewangelii jeszcze z powrotem. Jezusowi z łatwością przychodzi przemienianie się, zmienienie się, ale nam jest tak ciężko. My jesteśmy w stanie w ogóle sami się zmienić?
Z Bożą pomocą, tak, z Bożą pomocą. Bo tutaj oczywiście, że ta przemiana to jest coś takiego, że jest ona po coś, po to, by pokazać Janowi, Jakubowi i Piotrowi, że on jest tym Mesjaszem, o którym były obietnice dane w Starym Testamencie. To jest przemiana nadprzyrodzona, że on jest, pokazuje też, że jest Synem Bożym. A możemy to też odnosić, że my też mamy się przemieniać, mamy też przywracać w sobie obraz Boga, na który bo żeśmy zostali stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga. I możemy to też tak interpretować właśnie, że nam, naszym też jakby takim ważnym elementem w życiu, czy ważnym ma być właśnie też ta przemiana, naśladowanie Jezusa Chrystusa, naśladowanie Jego postępowania, cech charakteru, czy
Ojcze, naśladowanie Chrystusa, ale no właśnie, czy miejsce tej przemiany jest przypadkowe, czy to właśnie pokazuje, żeby naśladować Chrystusa, musimy się jednak trochę namęczyć, idąc pod tą górę?
Ewangelista Mateusz bardzo nawiązuje tym opisami tego spotkania, tej góry przemienienia, bardzo nawiązuje do postaci Mojżesza i też do tej góry Synaj, góry Horeb, na której Bóg objawił Mojżeszowi prawo, dał 10 przykazań, a teraz w tym opisie właśnie Jezus jest tym nowym Mojżeszem, który też rzeczywiście, tak jak Mojżesz rozmawiał na górze Horeb z Bogiem, tutaj przemienia się, Jezus się przemienia, ukazuje swoje właśnie też bóstwo. Jezus, Pan Bóg, Bóg Ojciec mówi o nim, że to jest mój Syn umiłowany. To jest nowy Mojżesz, ale też właśnie jeszcze coś więcej, bo tutaj był ten, który otrzymał objawienie, a tutaj Jezus przemieniony jest objawieniem dla nas i dla tych, którzy byli świadkami tego objawienia się w nim Syna Bożego.
Jest jedna rzecz, której nie rozumiem. Jezus był Bogiem. Wszedł w ciało człowieka i z powrotem przemienia się w ciało boskie. Tak naprawdę po co? Przecież wszyscy wiedzieli, że jest Bogiem, a z drugiej strony błogosławieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Więc po co wziął tych apostołów, żeby im to pokazać? Potem mówi właśnie, że błogosławieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. To tutaj nie rozumiem tej różnicy.
To znaczy nie wszyscy widzieli, że On był Synem, czy wiedzieli też, że był Synem Bożym. Nie wszyscy chcieli to przyjąć. To było też później, jak czytamy w kontekście całości Ewangelii Nowego Testamentu, no to, że byli tacy, którzy odrzucili to bóstwo Jezusa Chrystusa. Zresztą Jezus po tym, jak się przemienił, prosi apostołów, żeby nie mówili o tym, co widzieli. Dopiero w momencie zmartwychwstania, czyli właśnie, żeby nie rozgłaszali tego, bo może właśnie to jeszcze nie jest ten czas, kiedy ludzie mieli się o tym dowiedzieć, że jest Mesjaszem, że jest Synem Bożym. Być może by to zepsuło właśnie tą misję Jezusa w ciągu tych jego trzech lat.
Ale to byli też pierwsi apostołowie powołani przez Jezusa.
Tak, a z drugiej strony właśnie może po to Jezus przemienił się właśnie przed nimi, żeby ich przygotować też na ten moment kryzysowy, na ten moment śmierci, swojej śmierci, na ten moment, gdzie oni mogą zwątpić, że ten Mesjasz to właśnie On, to właśnie Jezus. To ta przemiana była konkretnie dla nich, tych, których później po zmartwychwstaniu pośle. Idźcie i głoście, chrzcijcie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Także taka chwila wzmocnienia przed tym momentem takim bardzo trudnym dla nich.
Ale skoro Bóg się przemienia, czy to nie jest znak dla nas, że każdy z nas potrzebuje jakiejś zmiany, pracowania nad sobą?
No, jak najbardziej, że możemy to właśnie w ten sposób też odczytywać. To co mówimy, że my dojrzewając w naszej wierze, to też potrzebujemy odkrywać w sobie, czy przywracać w sobie, w nas właśnie ten obraz Boga, na który żeśmy zostali stworzeni, na obraz i podobieństwo Boże stworzył każdego z nas Pan Bóg.
Tak się zastanawiam. No bo weźmy na przykład przykładową statystyczną jakąś parę z Polski. Dwoje ludzi, którzy są zupełnie inni. I teraz tak, oni się powinni do siebie dostosowywać, zmieniać się dla siebie nawzajem, czy zaakceptować siebie takimi, jacy są.
Ale jak chodzi tutaj o już na przykład małżeństwo, tak?
O małżeństwo, o parę, która się poznaje dopiero, dostosować się, docierać się, czy zaakceptować siebie z wadami i po prostu nie starać się zmieniać dla drugiego człowieka.
Czy relacje? Wiadomo, że jest rzeczywiście wśród nas, czy między nami są jakieś, bywają różnice, prawda? Mężczyzna, kobieta, że powinniśmy też jakby być wdzięczni Panu Bogu za tą też różnorodność. To tak może porównując to do gdzieś właśnie jakiegoś takiego bukietu kwiatów. Może być to bukiet, który składa się z wielu, z wielu kwiatów i przez tą jego różnorodność ten bukiet właśnie zyskuje na pięknie. I możemy też właśnie w tej drugiej osobie, mężczyzna w kobiecie, może dostrzegać tą znaczącą różnicę, ale jeśli popatrzy na to, że to jest właśnie coś pięknego, że właśnie, że to jest takie odkrywanie siebie nawzajem, że ten drugi człowiek, kobieta dla mężczyzny jest tajemnicą i odwrotnie, i popatrzeć na to, że właśnie, że to jest też przygoda mojego życia, że właśnie, że to nie jest proste, łatwe, tylko też właśnie to jest takie cały czas odkrywanie, że ten drugi człowiek cały czas mnie zaskakuje. I to jest piękne.
Czyli wbrew pozorom powiedzenie przeciwieństwa się przyciągają ma jakiś sens.
Tak, zgadza się, że mamy może takie doświadczenie, że często właśnie małżeństwa to jest ogień i woda, prawda? I gdzieś rzeczywiście oni muszą właśnie też jakby pracować nad tym, dojrzewać razem, dojrzewać w tej relacji, relacji wspólnej miłości, przyjaźni. Ale może to też właśnie potrzebne jest takie właśnie różne temperamenty, po to, żeby gdy mąż może jest takim bardziej, powiedzmy, cholerykiem, a żona usposobienia łagodnego, to mąż właśnie działa trochę jak ta kawa, prawda? Podnosi ciśnienie i ta druga połówka jest bardziej, że tak powiem, pobudzona do życia obowiązków. To tak pół żartem, pół serio oczywiście.
Ja się zastanawiam, wracając znowu do Pisma Świętego, do dzisiejszej Ewangelii, do niedzielnej Ewangelii. Apostołowie usłyszeli, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Mieli jasne potwierdzenie od Boga, że to jest Bóg, to jest Chrystus. Nam tego brakuje. Więc czy to nie było tak, że apostołowie mieli po prostu łatwiej od nas?
No na pewno łatwiej, bo rzeczywiście widzieli Jezusa, widzieli tą przemianę. My tej łaski nie mieliśmy. Błogosławieni tutaj, co było wspomniane, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli, ale widzimy jednak, że nawet jeśli mieli tą łaskę, to później uciekli, prawda? Jedynie Jan, ewangelista, który został pod krzyżem. A w tym momencie kryzysowym stchórzyli. I my widzimy też właśnie, że też są jakieś momenty kryzysowe i powątpiewamy w Pana Boga, ale też ta przemiana, to potwierdzenie przez Boga Ojca, że to jest Jezus, to jest ten Mesjasz, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie, to ma właśnie sprawić, że Jezus rzeczywiście jest dla nas autorytetem. Jezus jest dla nas ważny, bo to jest Syn Boży, bo to jest ten, który oddał za nas życie. Ale wydaje mi się, że właśnie, że te wątpliwości, które pojawiły się na tym momencie krytycznym u apostołów, w nas także nieraz walczymy z takimi wątpliwościami w wierze.
W kółko mówimy o zmienianiu się, przemianie, ale czym to tak naprawdę jest? Przecież nie zmienimy się w tym sensie, że nie stajemy się nagle piękniejsi.
No jest ta pieśń Jesteśmy piękni, taka czasami gdzieś to wiadomo, że może wywołuje u nas taki uśmiech na twarzy, ale to, co jest też istotą tej pieśni, Jesteśmy piękni, ale Twoim pięknym Panie, prawda? Nie postawa takiego, nie postawa narcystyczna, tylko rzeczywiście jeśli postępuję zgodnie z wolą Bożą, zgodnie z przykazaniami, to wtedy staje się piękny, pięknem Pana Boga. Pięknym właśnie przez to, właśnie raz jeszcze powtórzę, że zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże. Dzięki temu to nasze piękno.
Nie postawa narcystyczna, ale jak pracować, żeby nie być narcyzem? Przecież czasami każdy z nas staje przed lustrem i mówi super, wow, każdy by chciał taki być. No i co wtedy? To jest grzech już, czy jeszcze jest ta granica takiego zdrowego zauroczenia się sobą, a grzechu?
Właśnie pod warunkiem, że jest ta proporcja, że gdzieś to piękno pochodzi od Boga, jest darem, jest talentem, jest po coś też, właśnie jest też dla budowania relacji przyjaźni, miłości z drugim człowiekiem. To po to właśnie też, to tak jak jest powiedziane właśnie, że żona troszczy się, zabiega o to, aby podobać się swojemu mężowi i odwrotnie. Cały czas ma nam przyświecać ten cel właśnie, że Dzięki Bogu mamy określone talenty, zdolności, czy też właśnie tą urodę. Pan Bóg powiedział o każdym z nas właśnie, że przy stworzeniu, że i widział Bóg, że było bardzo dobre o człowieku. Ale to rzeczywiście mamy unikać tej postawy narcystycznej. To jest też kwestia też jakiegoś takiego naszego dojrzewania, że mamy może różne etapy w naszym życiu, kwestia wieku, ale gdzieś też powinna być w nas taka akceptacja siebie, prawda? Że to jest też jak najbardziej dobre i czy nawet wręcz konieczne właśnie, bo tak jak w tym przykazaniu najważniejszym, największym, po tym, co najważniejsze w naszym życiu, że miłuj Boga, bliźniego, Boga z całego serca, ze wszystkich sił, całym swoim umysłem, to mamy miłować bliźniego swego jak siebie samego, czyli właściwa miłość siebie samego pomaga mi w sposób właściwy kochać bliźniego.
Skoro już ojciec zahaczył o przykazanie miłości, to taka dygresja. Często wiemy, że mamy kochać bliźniego i Boga, a zapominamy, że mamy kochać samego siebie. I teraz co? Ciężko jest zaakceptować i pokochać samego siebie, szczególnie gdy widzimy swoje mankamenty. Czy więc nienawiść, niechęć do samego siebie jest grzechem?
Może właśnie, że nie od razu grzechem, tylko jest jakimś takim etapem właśnie w tym procesie dojrzewania.
A jak zaakceptować samego siebie?
Ale tutaj, żeby zaakceptować siebie, to wydaje mi się, że tutaj pomaga nam ta relacja z Panem Bogiem. Pogłębianie relacji z Bogiem pomoże mi właśnie we właściwy sposób patrzeć na siebie. Jeśli ja rzeczywiście, no chyba może tak po prostu będę szczerze ufał Bogu, te słowa, to wezwanie dla nas, na nasze czasy, Jezu, ufam Tobie, to ja też będę ufał w to, że właśnie z Bożą pomocą, czy właśnie odkryję, zaakceptuję siebie samego i czy będę, jeśli tak, to będę też właśnie umiał w sposób właściwy miłować bliźniego.
Tak patrzę na obecne czasy, na siebie samego. Mam wrażenie, że taka próba zmieniania siebie, bo trenując koszykówkę chciałem chodzić na siłownię, żeby być jeszcze chudszym, jeszcze silniejszym. To taka syzyfowa praca, bo i tak się chciało wziąć tą czekoladę, potem i zjeść i to, co się spaliło, to się wracało. I no, może taki przykład bardzo prozaiczny to był, ale czy to nie dowodzi tego, że sami nie jesteśmy w stanie nic zmienić, bez Boga nic nie damy rady?
No tak, jest to rzeczywiście opisane w Piśmie Świętym, że rzeczywiście, że bez Boga nic nie możemy uczynić, prawda? Że wszystko jest też łaską, podpowiadają nam święci. Ale myślę, że to jest właśnie, tu jest też, bo to co jest o tym dzisiejsza Ewangelia, że Chrystus pokazuje swoją prawdziwą tożsamość. Młody człowiek poprzez właśnie też dbanie o siebie, o swój wizerunek, też szuka tożsamości, bo też rozeznaje swoje powołanie. Chce wyglądać ładnie, estetycznie, bo on chce zdobyć, powiedzmy, żonę, żonę, tą drugą połówkę. Chce ją utrzymać, bo chce być dla niej atrakcyjny, chce się jej podobać i to jest czymś dobrym, miłym także Panu Bogu. I z racji tego właśnie rzeczywiście dba o ten swój wizerunek. I tak powinno być, że rzeczywiście czy o wygląd swój, czy sylwetkę mężczyzna, prawda, gdzieś ćwiczy na siłowni i tak dalej.
Dziewczyny znowu, czy kobiety też fitness, taniec, żeby, bo rzeczywiście to jest gdzieś szukanie też swojej tożsamości i odkrywanie. Jeśli jestem powołany do relacji z kobietą w małżeństwie, to też mam jakby troszczyć się o ten swój wizerunek zewnętrzny.
No właśnie, ojcze, wspomniał ojciec o powołaniu do małżeństwa, ale jest też powołanie do kapłaństwa. Przemiana w siebie powoduje też to, że odkrywamy się w jakiś sposób, musimy się określić. To może powiedzmy krótko, jak rozeznać powołanie, co jest najistotniejsze w tym, żeby dowiedzieć się, czy mam być kapłanem, czy mam być mężem.
To też tutaj znowu właśnie taka pogłębiona relacja z Bogiem, rozmowa na modlitwie, czy też rozmowa z kierownikiem duchowym, czyli kapłanem, czy to w spowiedzi, czy to na takiej rozmowie. Też moje jakieś wewnętrzne doświadczenie Boga, czy jakieś właśnie znaki, które dostrzegam, czy też przede wszystkim wydaje mi się, że właśnie też fascynacja Bogiem, wiarą, Słowem Bożym, być może jest dla mnie takim sygnałem, że właśnie, że to dla mnie jest życie, czy to zakonne, czy kapłańskie, ale nie jest powiedziane, że właśnie że człowiek, który fascynuje się Bogiem, nie może iść w stronę małżeństwa. To też piękne, bo potrzeba właśnie też świętych małżonków, prawda, a z kolei z tych rodzin, ze świętych małżeństw będą dobrzy kapłani. Więc tutaj taka fascynacja Panem Bogiem, pewne właśnie znaki, które my odczytujemy, w którą stronę iść, czy rzeczywiście jestem bardziej nadaje się do małżeństwa, czy bardziej nadaje się do kapłaństwa. Tu na pewno też rozmowa z jakimś doświadczonym, też świętym czy charyzmatycznym kapłanem też może być pomocą, prawda? Żeby on popatrzył na moje predyspozycje, zdolności, talenty i powiedział ewentualnie: słuchaj, no ja ciebie widzę, albo mogę, znaczy może tak kapłan nie może powiedzieć, bo to decyzja jest zawsze, należy do tego konkretnego człowieka. Ale on może nam podpowiedzieć, słuchaj, no dziś ja cię widzę na ambonie, albo może zastanów się, może lepiej byłoby, gdybyś był stolarzem i miał rodzinę, prawda, jak święty Józef. Także to nie jest taka może łatwa, jednoznaczna odpowiedź, bo to gdzieś człowiek w rozmowie znowu z Bogiem, na modlitwie musi podjąć tą decyzję.
Ale do tego wszystkiego potrzebna jest ta wiara, która jest ciężka jak wejście na górę Tabor. Ale wejście na górę Tabor dało apostołom zobaczenie światła, zobaczenie Chrystusa w prawdziwej naturze. Czy to jest dla nas znak, że im więcej wysiłku włożymy w wiarę, tym większą nagrodę zobaczymy?
Tak, bo to jeśli właśnie porównamy to wyjście w góry, czy wyjście na tą górę, to jest to rzeczywiście tak, jak wspominaliśmy wcześniej, wysiłek, podjęcie jakiegoś trudu, zmienne warunki pogodowe, ale gdy wyjdziemy na tą górę, to poszerza się horyzont widzenia, prawda? Widzimy piękną panoramę. I rzeczywiście ta modlitwa, to rozeznawanie, ten dialog z Bogiem może właśnie nam poszerzyć horyzonty, że może gdybym nie zwracał się do Boga, no to będę gdzieś tam właśnie gdzieś na nizinach, nie będę miał takiej perspektywy dalekiej widzenia. Natomiast tutaj wychodzę, Podejmuję trud, ale widzę bardziej, widzę szerzej, widzę dalej. Widzę dalej i mogę rzeczywiście wtedy mi jest łatwiej w tej rozmowie gdzieś na tym właśnie szczycie, rozmowie z Bogiem, tak symbolicznie też rzeczywiście, rozeznać rzeczywiście, co jest tym moim powołaniem,
Słyszymy tu Ewangelię w drugą niedzielę Wielkiego Postu. No właśnie, Wielki Post to taki czas przygotowania, oczekiwania, trochę melancholii. Często dzieci podejmują wyzwania, a nie będę jeść słodyczy, a będę mniej grał na komputerze i tak dalej. A co ten Wielki Post ma tak naprawdę w nas zmienić?
co ma w nas przemienić. Może tak jak tych apostołów, prawda, żebym ja, jeśli to nie jest we mnie dojrzałe, żebym uznał w Jezusie Chrystusie, że On jest Mesjaszem, że On jest Synem Bożym. Ten czas ma pogłębić moją wiarę w Jezusa Chrystusa. Ma może właśnie pogłębić to, co jest w tej dzisiejszej Ewangelii, że mam słuchać Jego słów, bo to mówi Jego Ojciec, Bóg Ojciec. Słuchajcie Jego, to co powtórzy może też Maryja. Uczyńcie wszystko, co wam mówi mój Syn. Uczyńcie wszystko, co wam powie. Na weselu w Kanie Galilejskiej. To jest może taki właśnie czas, 40 dni, dosyć długi czas, takiej refleksji. Bo też właśnie te wszystkie spotkania Mojżesza, czy tutaj też wspomnianego w dzisiejszej Ewangelii Eliasza, były poprzedzone 40-dniowym postem, wyrzeczeniem się od czegoś. To też może takie ćwiczenie ciała po to, żeby to ciało z duchem lepiej było jeszcze w większej harmonii, ale właśnie, żeby mnie przygotowało na też mękę, śmierć, którą będziemy przeżywać w czasie Triduum, a później i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, którym właśnie On się też jakby w pełni objawia jako ten, który oddał za nas życie, bo nas kochał miłością nieskończoną.